Ej, znowu ze Szczecina i znowu do Wielkiej Brytanii. Śliwki będziemy wieść, zajebiście. Tylko jeszcze musi być radio, bo radio to jest świętość, prawda, Mati?
Ja mam taki fajny cycek, że mi Bluetooth odbiera.
Cashback jak w Letishopie. <laughs> Pamiętasz, Mati? Nie, nie, nie muszę już sobie wczytać.
Już?
Czemu?
Bo mi już wyjechał gościu.
<laughs>
Ja wyjadę poza miasto i poczekam na was.
Jezu, to był pierwszy, ostatni taki wybryk. Bo się muszą wpieprzyć, lamusy.
Dobra, dobra, to co, ja na was zaczekam.
Ha, Dawid Lamusie.
Bo ja już jestem chyba na autostradzie.
<laughs>
I ona dziś na Shopee, ty, ty, ryt.
Na Shopee, pi, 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 pi.
Nie, ale ta teraz ze Sławomirem jest jeszcze w miarę dobra ta reklama, nie jest aż taka wkurzająca, bynajmniej jeszcze w miarę.
Kupuj online dziś na Shopee. Na dostawę 0 zł.
Na Shopee, pi, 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 pi.
Kupuj online dziś na Shopee. Tyry, tyry. Za dostawę 0 zł.
Ta reklama to jest płynne gówno. Nie, jak to było, Kapitan Bomba?
Ale smród. Żywe gówno.
<laughs> Kurde, no popieprzone boty w dupę.
O kurwa mać, coś ty tu narobił! Naważyłeś piwa. Człowieka musiałem do zera hamować przez ciebie. Zobacz, Mati, co tam będzie, tam był karambol.
Ja pierdzielę.
Zahamowałeś?
Lekko stukam, ale mi nie naliczyło obrażeń.
Ja mam tylko 2%, ale kurwa, co on narobił?
Ja mam 1% uszkodzeń tylko.
To jest to, co mówiłem. Krzysiu, co ty nie masz lusterek? Nie widzisz, jak uderzasz w auto.
Człowieku, jak widziałem przed sobą.
Czy się naciśnij sobie F2?
Po co?
No bo wtedy jak masz F2, to ci się takie dodatkowe lusterka pokażą, że nie musisz obracać jakby myszką, tylko będziesz miał takie bezpośrednie lusterka.
No ja to mam cały czas.
Aha, obydwa?
No.
Aha, no to dobra, no to jakoś nie widać, żebyś z nich korzystał.
No bo tak nie korzystam z nich za bardzo. Nie! Co ja żem zrobił?
Kurna mać! W mordę nożem, co ty robisz?
Zamiast... Kliknąłem zły przycisk i wyłączyłem silnik przypadkowo.
I czemu cię moje takie powiedzenia bawią, typu ciężki kawałek chleba i tak dalej?
Nie?
No ty zawsze się śmiejesz z tych słów, skąd ja biorę te teksty?
No to są takie dziadowe.
Boże. Magii w zupie i tak dalej.
No to są takie dziadowe, nie wiem. To trzeba mieć chyba z 40 lat, żeby takie przysłowia znać.
Właśnie życiowe, a nie dziadowe. O, stacja, zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy.
Krzysiu, no i zaś w auto przypierdzieliłeś, w które prawie ja przypierdzieliłem.
Skręcam lewo.
Jezu, ale to się nie zmienia dwóch pasów naraz, tylko jeden i potem jeszcze jeden.
W Euro Trucku nie ma przepisów.
Chyba w swojej głowie jak już. Z religii.
Z historii. <laughs> Jak oni tam mieli jeszcze?
Mazur.
Mazur.
Jezu, jak śmieszy Mati.
Nie.
Jezu, nie mogę z tego.
<laughs> Mazur, no.
O Boże.
Tak przypomniałem, jak on ma mordę. <laughs> I to jest ten taki, co on tak wiecznie się nie nauczony przychodził na sprawdzian, co nie?
On naśladował takiego wyluzowanego, on jest taki spięty w cholerę. Żebyś wiedział. Synek, żebyś ty wiedział, jakie rzeczy do zgniatarki szły. Bursztynowa komnata, złoty pociąg, opowieści z... Sorry!
O kurde.
Mati.
29 uszkodzeń.
Co się stało?
No kurna.
Ja bym wczytał się, wiesz?
No ja już ruszam, bo dojeżdżacie.
Ruszaj lewetą, ruszaj, dawaj, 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 dawaj.
<laughs>
Kurde, nie spojrzałem w lusterko i się bot we mnie wpieprzył.
Czaisz, to już lepiej mogę ci dać tą kasę za ten rower i byś do auta już miał prawie połowę. Słodkiego, miłego życia. Tyle wódki jest do wypicia. Całodobowy sklep monopolowy.